Here we go again on a roll till we stop, and then we'll shop. So one, two, three now, baby. Here we go. Here we go. Here we go. On a mission undercover and we're in control. Here we go. Here we go. We're totally spies, so get on with the show. Here we go. Here we go. Here we go.
Odlotowe agentki. Godzina dziewiętnasta trzydzieści dwa. Droga u wybrzeża Pacyfiku.
Śpiewają! Nasi chłopcy zawsze wygrywają! Dalej pszczółki! Ha, ha, ha! Niech rozpocznie się ta gra!
Konkurentki.
Jeszcze raz, dlaczego mamy tam z tobą iść?
Dlatego, że jesteście moimi przyjaciółkami i wszystko robimy razem.
Nawet największa przyjaźń ma swoje granice.
Clover ma rację. Sama się zapisz na konkurs recytatorski, a my tu poczekamy.
Hmm?
Wiesz, to chyba nie dla nas.
Hmm, jak chcecie. Idę sama.
Głowa do góry. Jak wszystko załatwisz, wybierzemy się na jakąś imprezę, żeby to uczcić.
Nie za wcześnie na świętowanie? Przecież konkurs jest dopiero za kilka dni.
Zaufaj mi. Nikt nie pokona Sam. Ona jest urodzoną mistrzynią.
Nie byłabym tego taka pewna, a teraz z drogi idę zgłosić swój udział.
No, żartujesz! Odkąd interesuje cię konkurs recytatorski?
Nie konkurs, tylko zwycięstwo. Wiedz, że cię pokonam i że wszyscy się przekonają, że jestem nie tylko najładniejszą i najlepiej ubraną dziewczyną w szkole, ale również najinteligentniejszą uczennicą. Ojciec wynajął dla mnie słynnego językoznawcę, zawodowego hipnotyzera i mistrza jogi, więc na pewno mi się uda. Życzę szczęścia, Sam, będzie ci potrzebne.
Och, jeśli tak farbowana kretynka myśli, że pozwolę jej wygrać, to znaczy, że pomieszało się jej w głowie.
Co teraz zrobisz? Mandy ma do pomocy tych mózgowców i jeszcze tego mistrza od jogurtu, czy jak mu tam.
Wypróbuję najstarszą metodę. Będę się uczyć.
W takim razie możesz liczyć na naszą pomoc.
Naprawdę?
Jasne, co prawda nienawidzimy biblioteki, ale nie możemy pozwolić, żeby Mandy pokonała naszą sami. Idziemy! Od czego zaczynamy?
Od słowników.
Wiedziałam, że biblioteka to kiepski pomysł!
Witajcie, dziewczęta. Cieszę się, że wpadłyście.
O. Jerry, jesteś naszym przyjacielem, więc powiem ci wprost. Twoje dowcipy trochę się zestarzały.
No cóż, w takim razie przejdźmy od razu do rzeczy. Poinformowano nas, że pszczółki, czołowy zespół cheerleaderek z Kalifornii, jest Z B W.
Co to takiego?
Zaginął bez wieści. Dziś rano dziewczęta miały się zjawić na konkursie w Miami, ale nie dotarły na miejsce.
Przepraszam, że pytam, ale co my mamy z tym wspólnego?
Pojawicie się tam w przebraniu i sprawdzicie, co się z nimi stało. Od tej chwili jesteście nowymi mistrzyniami Kalifornii i nazywacie się maskotki.
Czy to twój kolejny żart?
Nie tym razem.
Chcesz powiedzieć, że mamy być cheerleaderkami?
Zgadłaś.
Nie ma mowy, to jakiś obłęd.
A teraz wasze zabawki. Trzy pary odlotowego obuwia sportowego. Mini aktywatory rakietowe. Uniwersalne szminki. Laserowy pierścionek do cięcia metalu. I mój ulubiony sprzęt. Środek na porost włosów w spraju.
Doskonały wynalazek dla kogoś, kto jest łysy jak kolano.
Ech, dziękuję, Clover. A teraz powodzenia i spadajcie. <laughs> Spadajcie, rozumiecie? I kto powiedział, że moje dowcipy nie są śmieszne?
Godzina jedenasta dwadzieścia dziewięć. Plaża w Miami.
Jak on mógł nam to zrobić? Chyba nie może być nic bardziej poniżającego. O, a jednak.
O, jakie śliczne!
Powiedz, że żartujesz.
Mówię poważnie, zawsze chciałam być cheerleaderką.
Podoba ci się ten strój? A może lubisz bez sensu machać rękami?
No, może tego nie wiesz, ale kibicowanie zawodnikom jest samo w sobie elitarnym sportem o bardzo długiej tradycji szlachetnego współzawodnictwa.
Głupota ma rzeczywiście długą historię.
Przestańcie się kłócić. Jesteśmy tu, żeby odnaleźć pszczółki.
A, rzeczywiście.
Rzeczywiście.
Od czego zaczynamy?
Musimy się dowiedzieć, czy pszczółki miały jakichś wrogów.
Powiedziałaś pszczółki?
Y, tak, szkoda, że im się coś przytrafiło.
Żartujesz? Wygrywały dziesięć razy z rzędu. Najwyższy czas, żeby ktoś inny miał szansę.
No właśnie, szczerze mówiąc cieszę się, że zaginęły.
I to we właściwym momencie.
Zdaje się, że tu każdy może być podejrzany.
Witam wszystkich serdecznie na ogólnokrajowym konkursie cheerleaderek. Jako pierwsze wystąpią przed państwem maskotki z Beverly Hills w Kalifornii.
O, nie wiedziałam, że mamy występować. O.
Dobrze, że Jerry dał nam odpowiednie buty.
Wygląda na to, że jesteśmy niezłe.
A, może nawet przejdę na zawodowstwo.
O, najpierw wymyśl, jak sensownie zakończyć tę błazenadę.
Maskotki w lewo, maskotki w prawo. Zaraz znikamy, więc bijcie brawo!
Teksas stanem jest kowbojów, więc ruszamy dziś do boju! Teksas górą!
Wow! Stan Wisconsin słynie z syra. Pokonamy was do zera!
Yeah!
Yeah!
Na Alasce mróz i śnieg, my włączamy piąty wiek, hurra! Alaska! <laughs> Może dziewczyny z Alaski pomogłyby ci przygotować się do konkursu?
O, jeszcze nie jest ze mną aż tak źle.
Panie i panowie, na tym kończymy dzisiejsze prezentacje. Czekamy na werdykt jury.
Nie tak prędko. Jeszcze czarne wdowy.
Dziwne, nie mam takiego zespołu na liście.
Sami mówiłaś, zdaje się, że cheerleaderki są pełne dziewczęcego uroku. Są jakieś takie nieludzkie.
I dość przerażające.
Mam wrażenie, że gdzieś już widziałam ten układ.
Decyzja sędziów jest jednogłośna. Zwyciężyły Czarne Wdowy! Są nowymi mistrzyniami i będą nas reprezentować w międzynarodowym konkursie na Tahiti.
Nie przejmujmy się.
Druga lokata przypadła w udziale dziewczętom z Teksasu, a trzecie miejsce zajęły maskotki.
Przecież to my! To my jesteśmy maskotki! Mamy trzecie miejsce. Pewnie dostaniemy jakąś nagrodę.
Szkoda czasu, muszę się przygotować do wywiadu.
Mm, pospiesz się, dziennikarze już biegną.
A? Cześć, jestem Clover, kapitan drużyny maskotek.
Tam są! To czarne wdowy! Prędzej!
Kim jest pani chłopak?
Skąd jesteście?
Czy pani naprawdę lubi czarny kolor?
Kim pani jest? No, no kim, no?
Czelność.
Powiedzcie coś o sobie.
Co pani jada na śniadanie?
Nic pani nie jest? Nic mi nie jest, nic mi nie jest.
O, patrzcie, to mi wygląda na krótkie spięcie.
Koniec wywiadu. Dziewczęta są zmęczone i muszą natychmiast wracać do ośrodka treningowego. Przed nami Mistrzostwa Świata.
Co to za smuciara?
Nazwisko na kostiumie brzmi Landrynka.
Co za ironia.
Połączę się z Jerrym i sprawdzę, co to za jedna.
Witajcie, dziewczęta. Widziałem was w telewizji. Myślałem, że wygracie. Te czarne wdowy były jednak lepsze. Co za eksplozja ruchów.
Mógłbyś sobie darować.
Jerry, co wiesz o ich trenerce? Nazywa się Landrynka.
Mm, dziwne. Brak danych.
Mm, szukaj dalej. Musimy je odszukać, zanim stąd wyjadą. Mam wrażenie, że się właśnie odezwały. Najwyższy czas skorzystać ze sprzętu. Dalej, dziewczęta. Do tamtego okna!
Jeszcze chwila, a skóra zmarszczyłaby mi się jak na starych butach.
Spójrzcie!
To się nazywa wybuchowe przedstawienie.
Ciekawe, skąd to się wzięło?
A, są na dachu, prędzej! Albo mi się zdaje, albo widzę ogromny helikopter w kształcie pająka.
O, nie zdaje ci się i co gorsza, musimy się do niego dostać, zanim wystartuje.
Najpierw uniwersalna szminka.
I co dalej?
Miejmy nadzieję, że nikt nas nie zauważy i módlmy się, żeby nie spaść.
Wspaniale trzyma. Muszę wypróbować ten środek, kiedy będę cię całowała z jakimś chłopakiem.
Godzina pierwsza w nocy. Pustynia w Nevadzie.
O, najwyższy czas. Czułam się jak małpa na gałęzi.
Rzeczywiście, masz trochę dłuższe ramiona.
Jeśli skończyłyście, to może się rozejrzymy.
To jest ten ich ośrodek treningowy?
Mm, niezbyt tu przytulnie.
A!
Chowamy się. Alex, przestań się wygłupiać!
Nie wygłupiam się, nie mogę się odkleić! A! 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 Ja, jeszcze chwila i padłabym ofiarą pająka.
Bardzo praktyczna zabawka. Kupię coś takiego tacie na Dzień Ojca.
Gdzie one ćwiczą? Nie ma tu zbyt wiele miejsca.
<laughs> Alex, to jest garderoba.
Od razu zauważyłam.
Pora się przebrać.
Widzisz jakąś wielką, umięśnioną zawodniczkę?
Nie, teren czysty.
To najdziwniejszy ośrodek treningowy, jaki w życiu widziałam.
Nie widziałaś jeszcze wszystkiego.
O!
O! Mam nadzieję, że to tylko sztuczne ognie.
Hałas dochodzi stamtąd.
Nie patrzcie na mnie, to ja wytropiłam to miejsce.
A ja odszukałam przebranie.
No dobrze, osłaniajcie mnie z tyłu. I z przodu. I w ogóle mnie osłaniajcie. O. Wiedziałam, że to wymagający sport, ale one chyba trochę przesadzają. A!
Świetnie, Jerry.
Wybrałem zły moment?
Szło nam świetnie, dopóki nie zadzwoniłeś.
Nie zwracaj na nią uwagi. Jest trochę podenerwowana. Mów szybko, co masz.
Ta landrynka nazywa się naprawdę Margaret Nussbaum. Pracowała kiedyś dla wojska jako konstruktor robotów.
Teraz już wiemy, skąd te maszyny w sąsiedniej sali.
Nie mogłem jej od razu odszukać w bazie danych, bo zmieniła nazwisko dopiero w zeszłym tygodniu, tuż po tym jak uruchomiła ośrodek szkolenia w Nevadzie. I jeszcze coś. Chodziła do tej samej szkoły co zaginione pszczółki, tyle że skończyła naukę dziesięć lat wcześniej.
Możesz nam pokazać nagranie z konkursu? Wiedziałam, że już gdzieś widziałam ten układ. Ruszają się tak samo jak pszczółki, tylko trochę automatycznie.
Jak na cheerleaderkę jesteś inteligentna.
Puść mnie!
W żadnym wypadku. Nie pozwolę, żeby jakieś maskotki wyjawiły wszystkim mój mistrzowski plan.
Jaki plan?
Myślałam, że się domyślicie. No cóż, wyjaśnię wam co i dlaczego. Kiedy moje czarne wdowy pojawią się na Mistrzostwach Świata, wszyscy na długo zapamiętają ich występ.
Nie rozumiem.
<laughs> Załatwią wszystkich, którzy będą na stadionie. Wszystkich, którzy uwielbiają to idiotyczne kibicowanie.
Skąd w tobie tyle goryczy? Czyżby cheerleaderki coś ci zrobiły?
Dziesięć lat temu chciałam występować z pszczółkami, ale nie przyjęły mnie do zespołu. Najwyraźniej nie byłam dość słodka.
Co to jest?
Maszyna mojej konstrukcji. Pobiera z mózgu pszczółek informacje o układach tanecznych i przekazuje je moim robotom. Za chwilę wypróbuję ją na was.
Ale my nie jesteśmy prawdziwym zespołem. Nie znamy żadnych ruchów.
W takim razie maszyna zrobi z waszych mózgów niezły pasztet. Do pająkoptera!
O, świetnie! Jak mam wygrać konkurs recytatorski z pasztetem zamiast mózgu?
A ja nigdy nie zostanę zawodową cheerleaderką.
No, szczerze mówiąc, brak mózgu zwiększyłby twoje szanse.
Przestańcie się w końcu przekomarzać. Może nie zauważyłyście, ale mamy poważne kłopoty.
Racja. Musimy coś zrobić, zanim będzie za późno.
Doskonale.
Posłuchajcie, co zrobimy. Skontaktuję się z Jerrym i powiem, że musimy się natychmiast dostać na Tahiti. Clover, uwolnisz pszczółki i odtworzysz ich pamięć. A ty, Alex, zastanów się, jak zakończyć tę sprawę, od której włos jeży się na głowie.
Godzina jedenasta dwadzieścia dziewięć. Plaża na Tahiti.
Witam wszystkich na Mistrzostwach Świata Cheerleaderek. Stany Zjednoczone reprezentuje zespół Czarne Wdowy.
Mówią wam to czarne wdowy, że ruszają dziś na łowy. Złe to miejsce, zły to czas, bo nie będzie wkrótce was. Dalej siostry do ataku, niech zaznają ognia smaku.
Nader interesujące.
Niebanalne i wyjątkowo oryginalne.
Poszukaj sobie innego przeciwnika.
Świetnie otoczyły nas.
Przynajmniej polegniemy w blasku chwały na oczach milionów telewidzów.
I słuchaczy.
Co mówisz?
Mam plan. Spróbujcie mnie podrzucić i na chwilę odwrócić ich uwagę. Zaufajcie mi, uda się. Tylko znikajcie stąd, zanim nastąpi wielki finał. Och, trudno, nie udało się.
Dokąd się wybieracie, pokraki?
Czas na wielki finał.
Spadamy stąd!
O!
Ach, dziękujemy. Uratowałyście nam życie i ocaliłyście piękny sport.
O czymś chyba zapomniałaś.
E, na twoim miejscu uważałbym, do kogo celuję, Margaret.
Super, że te roboty się rozleciały i pszczółki zdobyły mistrzostwo świata.
Przynajmniej nie będą straszyć publiczności.
A propos, miałaś, zdaje się, iść na jakiś konkurs.
Daj spokój, nie mam żadnych szans. Kiedy miałam się przygotować?
To już przerabiałyśmy. Jesteś przecież najinteligentniejszą dziewczyną w szkole.
Poza tym chyba nie pozwolisz, żeby Mandy wygrała. To perfidna oszustka.
Niby jak miałaby to zrobić? To byłaby jej największa kompromitacja. A! A! Zaraz, nie mogę tam wejść. Tam jest za dużo ludzi. Nie! Nie, boję się, nie, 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 nie zmusicie mnie.
No proszę, wygląda na to, że Mandy przekonała się, co to jest trema.
Tyle przygotowań poszło na marne.
Zmieniłam zdanie. Chyba jednak mam szansę. Życzę szczęścia, Mandy. Będzie ci potrzebne. <laughs>
Hej!
W polskiej wersji wystąpili Krystyna Wiśniewska, Anita Sajnóg, Anna Rusek, Wisława Świątek, Ryszarda Celińska, Mirosław Neinert, Ireneusz Załóg, Grzegorz Przybył. Tekst polski Wojciech Dyczewski. Udźwiękowienie Suprafilm. Opracowanie I Z Tekst Katowice.